Nie macie cyrkla lub wasz cyrkiel jest za mały, żeby narysować jakąś średnicę. Zaraz Wam pokażę, jak w prosty i tani sposób i przede wszystkim szybki można sobie poradzić. Oglądajcie. Dobra, potrzebujecie miarkę, kawałek twardego kartonu. Ja akurat nie mam ze sobą jakiś tam narożnik z czegoś. To może być jakiś po prostu zwykły, twardy karton. I coś twardego i najlepiej ostrego. Ja mam akurat nie rysik do metalu, ale może to być równie dobrze kawałek wkręta, gwoździa, czegokolwiek. No i oczywiście ołówek do rysowania. I przyjmijmy, że tu mamy środek naszego okręgu i potrzebujemy zrobić, wyznaczyć średnicę, kurde, nie wiem, dwadzieścia siedem centymetrów. dwadzieścia siedem i pół centymetra. <clears throat> Bierzecie sobie taki karton, zaznaczycie sobie jeden punkt, odmierzamy sobie nasz wymiar, czyli dwadzieścia siedem i pół centymetra. Zaznaczycie sobie drugi punkt i robicie dwa otwory. Dokładnie w miejscu tych punktów. W jeden otwór wkładamy sobie coś ostrego. Ja mówię, ja mam rysik, więc użyję rysika. Trafiamy rysikiem w średni-, w środek naszego okręgu i ołówkiem wcześniej zrobiony otwór. Dzięki temu macie cyrkiel zrobiony w kilka sekund, praktycznie za darmo, bo taki odpad znajdziecie na każdym montażu, na każdej budowie i tak dalej. E, No i możecie też robić jego nieskończoną, y, długość, bo na przykład mając taki, y, y, cyrkiel, ogranicza Was jego rozstaw w tym przypadku do szesnastu centymetrów średnicy. Także tutaj możecie robić nieskończoną długość, ważne, żeby to było twarde i sztywne. Jak się Wam podobało, klikajcie serduszka, piszcie komentarze i niedługo jakieś nowe, fajne triki będziemy pokazywać. Dzięki, cześć!